Bo przecież i przetargi bardzo dużo czasu zajmowały.
My wam to załatwimy. Załatwimy, załatwimy.
Ryt Krzysiu i inne sprawy, które są naprawdę bardzo y, absorbujące, y, no, skłoniły mnie do tego, że jutro ten y, problem podniosę na komisji doraźnej. Proszę.
Znaczy nie ukrywam tutaj, że będzie no, z tym problem, tak? Bo my już mamy opracowany statut, pani, e, pani go jutro e, otrzyma, pani przewodnicząca, i niestety no, w statucie gminy nie ma nic na temat wynagradzania ani przewodniczących, ani członków komisji. Ja zwróciłam się z tym problemem do przewodniczącego rady i przewodniczący rady powiedział, że jeżeli takie coś mogło być gdziekolwiek być umieszczone, to to by musiała być osobna uchwała rady.
To znaczy
Odnośnie, znaczy jest uchwała i ta uchwała by musiała ulec zmianie, bo w statucie no, nie ma w ogóle punktu nawet o wynagrodzeniu jako, tak, jako takiego, tak? Już nie mówię o dodatkowym wynagrodzeniu ze względu na to, że nasza komisja, co nie budzi żadnych naszych tutaj no, wątpliwości, chyba wszyscy radni potwierdzą, że, że prawie co tydzień pracujemy, a do tego otrzymujemy no, zadania domowe, które też musimy odrobić, do których trzeba się przygotować, e, trzeba się spotkać, czasami dwie godziny no, z tym dyrektorem jednak te wyjaśnienia muszą być, muszą być opracowane, później protokół spisany, więc to jest na pewno jakaś dodatkowa praca, którą radni innych komisji nie mają. Ale niestety w naszym statucie nie ma, nie znalazłam żadnego punktu, w którym moglibyśmy ewentualnie dokonać takiej zmiany. Musiałaby być zmiana uchwały, którą radni podjęli dotyczącej wynagrodzenia, czyli tak.
wynagrodzenia. W statucie nie, ale regulamin, który stanowi o dietach dla radnych. I tam ewentualnie trzeba by po prostu
To była uchwała, nie?
No dobrze, to
poprosić o zmianę regulaminu. Regulaminu, nie statutu, tak?